Tu, w odlewni zakładu armatury w Nisku do wysokich temperatur wszyscy są przygotowani. Przy kadzi z płynnym aluminium człowiek nie jest w stanie wytrzymać bez odpowiedniego zabezpieczenia. Wszystko przez temperaturę lejącego się metalu.
No, ponad 700 stopni, ale nie tak źle.
Da się wytrzymać?
Da się.
Ale tylko dzięki temu, że każde niemal stanowisko pracy jest wyposażone w urządzenia pozwalające łagodzić skutki gorąca.
No jak się stoi pod wiatraczkiem, to jest chłodniej, ale wiadomo, temperatura robi swoje.
Niestety robi w ubiegły poniedziałek wysokich temperatur nie wytrzymał system energetyczny. W całym kraju ogłoszono 20 stopień zasilania, a to oznaczało, że w całym zakładzie trzeba było wyłączyć wszystkie urządzenia z wiatraczkami włącznie. Dla firmy było to kompletne zaskoczenie. Na szczęście udało się bez większych strat wygasić produkcję.
Przemodelowaliśmy pracę, te, które normalnie odbywają się na pierwszej zmianie, czyli e, w okresie e, jakby e, dziennego poboru mocy. E, Przerzuciliśmy wszystko, co było możliwe na nockę. No i dzięki temu zminimalizowaliśmy straty. Na pewno nasi klienci tego nie odczują.
Znacznie trudniej było taką operację przeprowadzić w zakładzie produkcji szyb samochodowych Pilkingtona w Chmielowie. Tu wyłączenie całego procesu produkcji wymaga stopniowego wygaszania poszczególnych jego etapów. To trwa nawet kilkanaście godzin. Na szczęście zakład pracował w tak zwanym systemie wakacyjnym. W piecach akurat nie było szkła. Udało się więc uniknąć poważnych kłopotów, ale nie udało się uniknąć strat.
Kilka zmian wypadło nam z, z cyklu produkcyjnego, więc są to setki sztuk szkła, które nie wyprodukowaliśmy, a które mieliśmy założone w planach produkcji i planach sprzedaży.
Uda się to odrobić.
E, odrobić być może nie, być może tylko w ten sposób zamaskować, żebyśmy nie naruszyli dostaw, nie, nie zakłócili dostaw do naszych klientów, co jest naszym priorytetem.
Nowoczesny zakład wyposażony w automaty, roboty i komputery połączone w jeden system nie jest przygotowany do takich niespodzianek jak nagłe wyłączenie prądu. Tylko szczęściu można zawdzięczać, że w ubiegłym tygodniu nie było strat liczonych w dziesiątkach, a może i setkach milionów. Dlatego już dziś zarząd firmy wyciągnął wnioski z tych doświadczeń.
Warto na pewno pójść w stronę jakiegoś samozabezpieczenia. E, Myślimy o kogeneracji, czyli drugim źródle zasilania.
W Pilkingtonie, podobnie jak w innych firmach, były na szczęście odpowiednie zapasy gotowych wyrobów w magazynach. Dzięki temu 20 stopień zasilania nie wywołał negatywnych skutków na rynku, ale straty spowodowane przestojem odrabiać się tutaj będzie nawet do końca roku.